Pierwszy Team X był dużo lepszy.
Eluwina.
Czemu Marcina nie szanujesz?
Z tego samego powodu, co ty nie szanujesz Marcina, co?
Szanujesz Marcina. To by było śmieszne, jakby teraz Kacper nacisnął mocno gaz i zakończył żywot upadłej legendy YouTube'a. Jak mam być szczery, to masz taką minę, jakbyś trochę się w życiu z nim walczyć.
Uuu.
Mamy tytuł! Bardzo brzydko pachnie. I nie mówię tutaj o podstępie, tylko po prostu dosłownie coś bardzo brzydko pachnie. Ty masz koci żwirek w ręku?
Nie ma. Jeszcze to już po mnie nigdy nie przyjechało.
Krótkie pytanie na początku. Ty tak chodzisz po Wrocławiu?
To jeszcze bez koszuli. <laughs> Jadłem rybę, więc muszę ten... Gumę, bo strasznie śmierdzi. Jest tak gorąco.
Można.
Bardzo fajnie.
Jest tak gorąco, że trzeba, szczerze.
A co sąsiedzi mówią?
Dobrze, ja mam dobre stosunki.
Stosunki z sąsiadkami masz dobre. Jaka jest twoja górna granica kraszowania?
Nie miga. Ona ciśnie.
Program będzie o kraszowaniu.
Pierwszy premierowy odcinek. Wyjebała się kamera, zanim zaczęliśmy już. Chodzi. Ja pierdolę!
Nie, ja pierdolę, jakie to jest wysokie.
A ja nie zapięty. Ja będę tak z łapy, ty. Słyszysz? Kacper. Cześć. Ale my już nagrywamy dawno, Kacper.
Sobie tu w prawo. Tak.
Te wszystkie rzeczy, co gadałeś poufne o federacji, wszystko się nagrało i puszczamy to w internet.
Dobrze, że już przechodzę do High League najlepszej.
Mamy tytuł! A, żeby zapiąć się pasem, tak?
Jeżeli wiesz, o co chodzi. Tak.
Wiem, ale on ściąga strasznie.
Uwaga, Kacper rozpina koszulę. To jest trzecia minuta nagrań.
Uwaga! Ja miałem być gwiazdą największą, a potem miałem się zemścić za Marcina, za te wszystkie przytyki, które były w wywiadach. Czemu Marcina nie szanujesz?
Z tego samego powodu, co ty nie szanujesz Marcina, co?
Szanujesz Marcina. <laughs> Oglądałem twój wywiad właśnie po konferencji i mam wrażenie, że masz Marcina za osobę, która nigdy się nie nauczyła niczego na swoich błędach.
To wejdzie. Jest niereformowalny.
Że jak mam być szczery, to masz taką minę, jakbyś trochę się w życiu z nim walczyć.
Nie, to tak to nie.
Czy jesteś w stanie powiedzieć, że na pewno nie będzie trylogii?
To tak.
Tak, zakładamy teoretycznie, tak?
No.
Żebyś przegrał, no to wtedy nie chciałbyś właśnie dopiąć tego trylogią?
Jeśli przegram walkę, to wtedy będziemy o tym rozmawiać. Uważam, że każdy powinien wychodzić z takim nastawieniem, że walkę na 100%, w 100% wygrywasz. A jak dopuszczasz do swojej głowy jakieś możliwości albo szanse i zaczynasz się zastanawiać,
Dobra, możemy na chwilę przerwać, bo szorowanie z mikroportu.
W połowie zdania mu przerywa.
Potrzymaj mi kamerę.
Słuchaj.
No może to nie jest kwestia mikroportu.
O,
A jak to jest się zbić z kolegą, który pomógł ci się wybić? W sensie nawzajem se pomagaliście, o. Tak jak ja bym się trochę z masnym bił, nie? Niedobry.
zrobił cię...
No nie, to nie.
No to już jest odpowiedź.
O, czyli z kolegi zamienił się w chuj.
W sensie...
Możemy przeklinać?
Nie, nie możemy.
Przykład. W mojej relacji z Karolem Blowkiem, w którym to z nim rozpoczynałem swoją działalność w internecie,
Mhm.
W czerwonych włosach.
w różowych.
I to z nim zaczynałem moją działalność w internecie i ja się dalej z nim przyjaźnię i u nas nie ma żadnego kwasu. Kurwa, no. W sensie z Karolem była...
Coś się gubi. Matka?
Żeby się nie okazało, że to z Marcinem to jest wszystko ustawione.
Dobra.
Sprankowaliśmy cały
Słuchaj.
I że Stu macza w tym palce, dlatego Stewart się usunął i teraz tam jest jakieś...
internet. Tak.
Ej, powtórz tę myśl, tylko się nie pomyl.
Zupełnie inna relacja była między mną i Karolem. Dalej utrzymuje się nasza relacja przyjacielska, bo nikt się nigdy nie zrobił było jakichś nieczystych akcji.
No wiem, ale ludzie, ale ludzie.
Ja wiem, dlatego mówię. Ja myślałem cały czas, że my działamy bardziej przyjacielsko i rozwijamy się w stronę bardziej przyjacielską i chcemy spełniać razem jakieś cele i podbijać internet.
No.
Potem się dowiedziałem, jak rzeczywiście chuj ta umowa, bo wcześniej nie miałem pojęcia w ogóle.
Wcześniej jej po prostu nie przeczytałeś.
Ja nie miałem w ogóle żadnej świadomości, jak to wygląda. Teraz po kontaktach z prawnikami to jest...
Czyli po prostu podpisali się trochę w ciemno na zasadzie zaufania.
Będzie się, toczy się już chyba jakieś postępowanie w odpowiednich organach, więc też nie chcę.
Dobrze, dobrze. Nie wejdziesz do fame, jak nie masz sprawy cywilnej albo karnej.
Co z tym zarządem? Jaka jest przyszłość zarządu? Bo to takie jest na razie cały czas enigmatyczne, trochę coś tam zaczyna się dziać.
Ale będzie mnie słychać na tym.
Coś wychodzi na światło dzienne.
My tak sobie mamy grupę znajomych, gdzie tak gadaliśmy, że zarząd to jest takie jakby powiedzonko. Fajne restauracje, dobre samochody, ładne dziewczyny.
Ale macie jakąś
Mamy...
Czy skład zarządu jest publiczny, czy jest to tajne?
Nie, jest publiczny.
Nie, jest. Adi Polak jest, Szymon i Mati. To nie jest żaden projekt YouTube'a czy coś tam, tylko...
To nie jest jak spontan.
Nie, to nie jest żaden projekt, tylko to jest... Tak stwierdziliśmy, że i tak spotykamy się razem i na przykład myślimy o stworzeniu też na przykład bielizny. I ciekawe by było na przykład pójść na randkę kiedyś z dziewczyną i tak jak jest Calvin Klein na przykład, nie?
Poczekaj, bo ja chyba wiem, co chcesz powiedzieć. I ona ściąga portki i widzi zarząd na gaciach.
Tak.
I ty jesteś w zarządzie.
Tak, i to jest, czekaj, nawet mieliśmy...
I członek za... Aha, dobrze,
A
A ty masz
rozumiem, dobrze!
co?
<laughs> członek zarządu.
Jeżeli chodzi o projekt z Wojtkiem i tam z ekipą, z Amadim Ferrari, właśnie o to jestem ciekawy, jak ty masz kontakt zajebisty z Polakiem.
Konto. Nie mam zajebistego kontaktu z Polakiem.
Uuu, Adi jest ci bliższy niż Ferrari, a tu wyjeżdżasz na wyjazd z Ferrarim i jakby nie było?
No tak. Na początku nie miałem, ja na początku nie wiedziałem, że tam będzie Ferrari. Myślałem, że będzie ktoś inny.
Mhm.
Później się okazało, że Ferrari, ale gadałem...
Wojtek Gola cię oszukał, czy możemy taki tytuł dać?
Nie, ale gadaliśmy później też z Adim i on nie miał problemu.
Troszkę jestem w tym fejmie i zauważyłem, że bardzo szybko można, to znaczy lubisz kogoś, kogo ktoś nie lubi inny i zaczyna się to pytanie, nie? Czemu się kumplujesz z tym, skoro z tamtym się widziałeś? Dla widzów jest tak, jeden skład, jeb wszystkich z drugiej ekipy i nie ma żadnych innych opcji, nie?
Jak ktoś mi nie podpadł za skórę i nie zrobił mi nigdy nic złego, czemu mam do kogoś problem jakiś większy, nie?
Kacpera, biłeś się kiedyś z kimś pijany w klubie, odkąd zacząłeś trenować?
Nie.
Ale pewnie były sytuacje, że były zaczepki, czy nie?
Coś było, ktoś tam wszedł do taksówki, to mówiłem, żeby wypadał.
Ale to chyba jedyna akcja.
Okej.
Słuchaj, nie.
Wywiozłeś mnie na pole, gdzie nic nie ma, żebym nie jechał, tak?
No bo właśnie musimy sprawdzić, czy ty się nadajesz do jazdy tym autem.
No właśnie.
No ja...
Zanim damy ci wyruszyć w miasto, musisz po prostu zdać prawo jazdy. Masz prawo jazdy w ogóle?
Od 5 lat, wiem.
No właśnie o to chodzi, że nie masz.
Zrobimy przejazd po łuku, rozstawimy zaraz pachołki. Będziesz musiał jechać, zaparkować w pachołkach i tak samo cofnąć tyłem. Spoko.
Daj to, daj to, daj mu to! Rozstawiamy. No to mów, co mam robić, bo ja nie wiem, co ja robię. Ja mam prawo jazdy w Iławie zrobiłem. Kto jeszcze robił prawo jazdy w małym mieście, a nie w dużym, żeby zdać? Łapka w górę. A w ogóle dajcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Pociły mi się pachy, czuję już, zaraz będą przebijać. To by było śmieszne, jakby teraz Kacper nacisnął mocno gaz i zakończył żywot upadłej legendy YouTube'a tu, tu i tutaj. Panie Kacprze, dzień dobry. Witamy.
Oficjalnie egzamin na prawo jazdy RAM Fame chcielibyśmy przeprowadzić. Poproszę dla weryfikacji pana dane, dowód osobisty, jak to bywa na takim...
I PIN do aplikacji bankowej. Ta karta do klubu Jowi.
Złota karta. Zapraszamy. Parkowanie w kopercie, później cofając również parkowanie tyłem. Proszę bardzo. Możesz podejść tam nagrać?
Za łatwo mu dałeś!
Z drugiej strony.
Ośmiolatek by trafił.
Teraz tyłem ponownie zobaczymy, czy zmieści się w kopercie. W kopercie.
Mieści się, bo za duży!
Niestety pierwszy manewr był niezaliczony, pomimo tego, że brawurowa jazda na łuku, cofanie też, nie było pasów bezpieczeństwa. Drugie podejście.
Czego nie było?
I do tego jeździ rozgogolony w katolickim kraju.
Czuję się oszukany, nikt nie kazał zapinać pasów. Nie lubię wjeżdżać przodem ogólnie. Znajdę na to patent.
Tak to jest, proszę państwa, jak da się właśnie ludziom auto. I po co ja go myłem?
Nie, nie.
Nie zdał! <laughs> Lepiej nie patrzeć, co się stało w środku.
Ja bym coś ty zrobił z naszym autem.
W środku.
<laughs> Tylko u nas Kacper Błoński tak skręcał, że wypadł mu mikrofon.
<laughs> Nie Kacprze. Nie zdał.
Trójka młodych fanów z aparatem straciła życie, niestety. A poza tym wszystko super.
Teraz jakby nie było, będziesz musiał go umyć też.
Nie mam czasu.
No dobra, to my go umyjemy.
W tym razie
I teraz przebitki, jak wyjecie tacy w bikini, nie?
A ten znowu o tym zarządzie.
jest
Nie no.
O Jezu.
brudno, ale jeszcze będzie pięknie.
Ja bym...
Wsiadamy, jedziemy dalej.
Puśćmy go na miasto.
Kacper, zrobisz to delikatnie?
Droga.
Pamiętasz te 3 sekundy, co jechałeś normalnie? To takie musisz jechać. Pasut to król. Mati, nie podlizuj się, każdy, nawet widzowie widzieli, co się działo na początku odcinka. To, że mi się wypiął kabel, to jest absolutnie twoja wina stuprocentowa. Kacper powiedział bardzo mądrą rzecz dzisiaj, jedną z pierwszych. Mogłem zamknąć szyby.
<laughs>
Kacper, a właśnie, a co z twoimi jakimiś formatami czy coś?
Jakoś nie mam zajawy już do tworzenia filmów na YouTubie w danym momencie.
Okej.
Na TikToku wrzucam, mam po miliony wyświetleń.
Okej.
Insta.
Nie no, na ścianki chodzisz. Całe te wszystkie media to są po konferencjach, to wygląda jak takie ścianki na imprezach dla celebrytów.
No trochę tak.
To jest jeden do jednego to samo, a się śmialiśmy z tego.
Trochę tak. Ale to nie jest przejście takie, że i pozujesz do fotek.
Nie? Mogłeś swój nowy track nazwać Zboczenie, Schama, Atencjusz, wszystko pasowałoby lepiej niż Szaman.
Spontaniczna w ogóle taka piosenka, jak widać po tekście i po treści. To nie jest to coś bardzo przekpinianego, ale to takie miało być, taki trochę Tech house.
Mieliśmy tyle lat spokoju, czemu wróciłeś do muzyki?
Zauważyłem ostatnio na przykład, że fajnie mi się słucha moich starych piosenek, albo jak oglądałem klipy, to są fajnie ponagrywane i porobione. Dla mnie to jest przyjemność.
Czy oddałbyś jeden z palców u stopy, żeby być bogaty jak Wojtek Gola?
Tak.
Też.
I który to by był palec?
Ja też.
Mały.
Nie lepiej byłoby sobie uciąć ten jeden od małego, ten na lewo, na lewo albo na prawo.
Gdzieś w środku.
<laughs> Tak, w 2020 roku prawie wygrałeś konkurs na najzabawniejszego członka Teamu X. Czy uważasz, że od tamtej pory udało Ci się przebić ten sukces? Jest chyba ten moment, żeby też powiedzieć, że to nie są pytania od widzów, tylko ode mnie. <laughs>
Tego nawet nie pamiętam tej sytuacji.
Tu?
O to chodziło.
Twoje zestawienie. Ja czytam zestawienie, a ty mówisz, kto według ciebie zwycięży, ok?
Dobra.
Muran z Tańculą. Mówię Mateusz Murański, Arkadiusz Tańcula.
Tu jest bardzo trudna walka dla Arka. Wiem, że jest dobrze przygotowany i dużo zapierdziela, ale Muran jest w dobrej serii i bardzo mocno wierzy. Widać, że poświęcił wszystko pod te MMA.
Czy jest to projekt, co rozumiem, komercyjny? Ten spontan, tak?
Ja tam pojechałem... Nie, ja się dowiedziałem, że z tego będą jakieś profity dopiero później, więc ja miałem ochotę pojechać na wakacje.
Czy uważasz, że Polsce jest potrzebny kolejny taki kanał? Ekipa robi szalone rzeczy i dużo wody jest i basenu?
YouTube to w ogóle jakoś mi się... Ja już nie patrzę w YouTube'a, jakoś mnie to nie jara, więc...
Okej.
A ty?
<laughs> Zadałem Ci 20 pytań, więc nie wiem, do czego to się liczy.
To... <laughs> No, ale jedziemy na jakieś zadanie, tak? No to nie będziemy tu wracać z powrotem.
Znaczy, my mieliśmy wrócić pod stadion, nie? Tak szczerze powiedziawszy, ale nie wiem, czy my zdążymy, jak on ma na 15 fizjoterapeutę.
Tak. Najbardziej ogarnięte nagranie w P.
Jeżeli Arkadiusz Tańcula wygra i będzie walczył z Jackiem Murańskim, to jak to widzisz?
No to oczywiście, że Arek.
A Filip Zabielski z Takefunem?
Filip jest taki waleczny, może nie przykłada się do treningów, jakby się przykładał bardziej, to lepiej by to wychodziło. Większe doświadczenie ma dużo Filip, a Takefun walczył tylko z małym hejterem, nie?
Tak jest.
No i to tak krótko.
Cudam na Filipa, rozsądnie jest na Filipa.
Ale wiesz, co jest plusem? Nie wiem, czy ty masz w swojej becie problem z zahaczaniem o krawężniki z zderzakiem.
Nie, jeszcze mi się nie zdarzyło nigdy.
Okej, ale tutaj nie ma.
Ale tutaj nie ma takiego problemu.
Nie ma problemu.
Myślę, że nawet nie byłoby problemu przejechać przez tamte barierki.
Przez tamtych przedszkolaków.
Lil Masti z Linki Master.
No to tu myślę, że Lil Masti ma dużo większe doświadczenie i umiejętności. Chciałbym, żeby Marta mnie zaskoczyła, bo to by było super, ale no rozsądek mówi mi, że Lil Masti.
A Konopski z Xayoo? Ma Konopski szansę?
Małe.
A Franio z Paramaxilem.
Franio fajnie się rusza te rączki. Tak przyszedł do nas też na jedną grupę.
A szalona walka 2 na 2.
Bracia Haribo. Widziałem, że Radek w ogóle jest dużo większy od tego mniejszego, od tych braci, a Patryk jest jeszcze większy chyba od Radka.
Mhm.
Patryk i Radula. Coś wczoraj słyszałem, że mówili, że każdy, kto wychodzi do rzymskiej klatki, to wielki szacun,
Miało już nie być boksu na fejmie, ale boks wraca na fame.
Jest!
Sarius z Marcinem Wrzoskiem.
Za małe rękawice mają i szkoda, że nie mają kasków na sobie. Walki w boksie, w oktagonie mają ten problem, że jest za dużo miejsca do uciekania. Przez to jest nieciekawe.
O! W sumie?
Więc mogliby tą walkę zrobić w rzymskiej klatce. Ogólnie Fame MMA
O.
I wtedy szacun od Haribo, braci.
i przepraszam braci Haribo, Fame MMA mogłoby w ogóle całkowicie przejść z walk w oktagonie do walk w rzymskiej klatce. Myślę, że...
Nie! Wtedy rzymska klatka nie byłaby rzymską klatką, bo by tak znormalniała. To jest fajne, że to jest taki twist. Gorzej, że to godzina przerwy jest w evencie.
No właśnie, wiesz.
I wtedy myślę, że najwięcej ludzi oglądających właśnie idzie po lubelską i najbardziej się upija. I to jest wina organizatorów, a nie ludzi oglądających i pijących wódkę.
Kacper Błoński, Marcin Dubiel. Ale nie.
Bym się wkurzył, gdyby ktoś mi zadał takie pytanie.
Kurwo! Moim zdaniem
Czy ty jesteś przygotowany na przykład na bitkę 20 minut?
Anzor przygotował mnie na 2,5 minuty pracy, <laughs> ale intensywne. Ja uważam, że to jest super formuła, jeśli chodzi o mnie, bo ostatnia walka była poprzez decyzję, a jakby była w formule No Time Limit, to myślę, że jeszcze bardziej bym tam zajechał Mateusza i bym wygrał wtedy poprzez zakończenie.
Czym się różnią treningi? Czy czymś się różnią? Czy sparingi się różnią? Czy nie chcesz mówić? Musisz powiedzieć.
Jak się przygotowuję, no to nie mamy przerw na przykład między rundami, nie?
Żygałeś?
Nie, ja chciałbym atakować dziś poza granicę, bo tutaj marzenia, które miałem związane jakby z internetem, to już spełniłem, nie mam tutaj jakichś ambicji takich.
Spoko. Jest wokół ciebie taka aura sukcesu w młodym wieku i w przeciwieństwie do innych twórców mam wrażenie utrzymania tego sukcesu i nie rozpieprzenia tego na drobne.
Nie robię tego dla siana, tylko dla lauru.
Niech to będzie fajne zakończenie, ale nie kończymy.
Akcja wygląda tak, że miało być śpiewanie i my byśmy chcieli zorganizować na Pacerama dla ciebie koncert.
Ale czy wy śpiewacie, czy ja?
<laughs> Nie, to dla nas.
Ty śpiewasz, ty śpiewasz.
Nie zorientowaliśmy się, że nie umiesz śpiewać.
Ale nie martw się, ale nie martw się. Mamy do wyboru Crusher, Eluwinę i Szamana.
Klasycznie, aluwinka. Weź, dawaj, spróbuj. No.
To nie moje czasy. Ja to jakieś Maanam, Lady Pank, <laughs> a nie jakaś...
Śpiewam, no.
Chopin.
Ile koncertów zagrałeś?
Może nie w setkach nie, na pewno, ale w dziesiątkach już bym policzył.
Starczy, ej! Kochani, wszyscy fani Kacpra Błońskiego przyszli tutaj.
Cieszę się, że zgromadziliście się tutaj. To jest już mój drugi koncert na Stadionie Narodowym. Kiedyś tu grałem. Za pierwszym razem było nieco więcej ludzi, ale...
Jest jeden fan i jest, przyszedł pijany na koncert, czyli <laughs> będzie się dobrze bawił.
Oh yeah, ale zróbcie teraz wszyscy gorący hałas dla mojego hypemana Robert! Robert! Oh yeah!
Pierwszy Team X był lepszy!
Jedziemy!
Pierwszy Team X był dużo lepszy.
Eluwina, to każdy dzień się mój zaczyna.
Eluwina!
Eluwina.
Marcin Dubiel!
Dobra, i papa niech pasuje. Pa, pa, pa.
Eluwina!
Uwaga! Marcin Dubiel.
Marcin Dubiel!
Marcin Dubiel.
Na Dubiela się ludzie zaczęli schodzić.
To, żeby wiesz, wrzucali pieniądze na artystów.
Na mnie teraz? Ależ to był koncert, panowie!
Aha.
Oh yeah!
Poleciało w panią!
Przepraszamy, ale świetnie pani wygląda.
Kto to posprząta teraz, powiedzcie mi tylko.
Tam.
Ja chciałem jeszcze szamana, no to jest mój ulubiony kawałek Kacpra.
Czas nas nagli. Czas nas nagli.
Proszę się rozejść. Ale jak się pchali na scenę.
Jest ochrona, żeby mnie eskortować do auta.
Teraz zagramy w ulubioną grę Kacpra, prawdopodobnie z ulubionych gier imprezowych i nie tylko, proszę bardzo.
Mhm.
Tabliczki!
Kto najwięcej zyskał od zakończenia Teamu X1? Kogo on tam pokazuje, bo nawet nie wiem.
Lexi.
Dużo skorzystałeś na tym, no. Bo ty wcześniej co robiłeś?
No, ale Lexi nie ten?
Bo twój pierwszy film na kanale to jest ty w różowych włosach i właśnie, no.
Ja nagrywam od 2011 roku.
Czyli po prostu ty już by miałeś doświadczenie, jak to wrzucałeś, bo tak właśnie to wyglądało, nie wyglądałeś na takiego świeżaka.
Tak.
Kto najwięcej stracił od zakończenia Teamu X1?
Tu.
Ja dam taką odpowiedź, ale wiem, że Stu zajmuje się od strony biznesowej w Spotlightie.
No tak. No i on tam cały czas siedzi, więc...
Więc wiesz, chodzi mi tak dla takiego przeciętnego widza, no Stu. Jak to jest, jak się z tym czujesz, że połowa Teamu X się do siebie nawzajem nie odzywa, na przykład pod
Nie, ja z Julką na przykład ostatnio gadałem, bo spotkałem ją na WCA.
Okej.
No my się bardzo dojrzale rozstaliśmy, więc teraz właśnie się widzieliśmy pierwszy raz. Normalnie chwilę pogadaliśmy. Z Lexi mam też dobry kontakt.
Okej.
Marcin ma swoje za uszami. A ze Stewartem po prostu nie rozmawiamy, rozeszliśmy się i nie ma ani... Wydaje mi się, że ani ona o mnie nie gada, ani ja o nim nie gadam.
Przed kim jest najbardziej świetlana przyszłość? To do 30 zrobi najwięcej. Mówię, hajsu, wyświetleń, sukcesu ogólnie. 3, 4.
4.
Co on ma, Lexi?
Nie.
A, tu jest Lexi i Kacper.
No ja właśnie też mam Kacpra i...
Mam siebie.
Ja właśnie też pomyślałem o Lexi i właśnie o Kacprze, no bo tak moja perspektywa jest taka, że to jest mocne rozmycie takie.
Tak jak mówiłem wcześniej o tym, że chciałbym iść bardziej w worldwide i international niż...
Ale umiesz po angielsku mówić płynnie?
No myślę, że bardzo dobrze mi idzie, plus bardzo...
Can we finish this interview in English?
Yeah, let's go. No problem, mate.
Okay.
Oh fuck.
What is Apple?
To Español.
Why do you think there are no other big freak fight federations in Europe? Because this is interesting that only Poland and not even in United States of America there is no MMA federation.
In USA, there's a boxing, and that's a big money in boxing, still big money.
Yes.
Jake Paul, right now, Tyson Fury declined the fight with him.
You sometimes look at Jake Paul and think, some moves that he makes are really good and I have to do it like him.
Well, yeah, I wanna fight with Jake Paul in the future.
Because in English, if you say I fuck with somebody, it doesn't mean sex.
<laughs>
It means that you...
Yeah, fight.
No, no, no. I fuck with him means that I understand him and I support him.
I think our Polish accent is big advantage in USA, for example.
There is no accent.
I hear no accent.
<laughs> I don't hear any.
In our English. Let's switch to the other language, because you can hear that we are from England.
Słysną się co? Ja raz zaczynam od mucho. Co u ciebie? Mucho.
Lata mucho.
Że jakby ktoś ważył 95 kilo i miałby jedną walkę i by cię wyzwał.
Jeśli to by był Robert Pasut, to nie.
Nie, nie, ja bym nie chciał z tobą.
To nie mam czasu na takich ogórków.
A takie zestawienie z mega prosem, jak na przykład walka, no nie wiem, z kimś pokroju Normana.
Bo ja mam zupełnie inne podejście. Ja nie skaczę i nie fikam, żeby tylko o mnie gadali. Mam świadomość swoich umiejętności i mam szacunek do tego sportu i do ludzi, którzy uprawiają go całe życie.
Nie wiem, czy widzowie czują te takie napięcie, które nam towarzyszy, od kiedy zaczęliśmy pędzić na Żoliborz.
Fajne osoby też poznaję na sali. Teraz ćwiczymy, nie wiem, Artur Szpilka z nami cały czas ćwiczy na przykład. Widać, że ma bardzo dużo siły.
Ale jak to walka myśli?
Nasza podróż dobiega końca.
Jezu, jakie to była cudowna przygoda.
Pojebany był ten wywiad.
Tak naprawdę pięknie. Telewidzowie, to był koniec odcinka. A był już, czyli już jest...
<laughs> Zwykły pasut, żegnają Kacpra Błońskiego, Kacper.
I to od tańculi reportera z***ście, nie?
Ej, faktycznie, ej, faktycznie.
Zwykły pasut.
Ale że oni mają szalone tańcula.
Jest bardzo dobrze, proszę Państwa.
Bardzo słaby pomysł, ramię w ramię. Ja wymyśliłem ramię w ramię.
Dobra, zakończymy pierwszy odcinek i ostatni formatu ramię w ramię.
Haha!
Powodzenia u fizjoterapeuty na treningach, nie
5, 7.
Dzięki wielkie.
złap kontuzji.
Dzięki.
Nie mogę ci życzyć zwycięstwa, no bo...
Nie, nieoficjalnie.